Witam serdecznie, moi kochani, standardowo z tej strony Szlakoholik i zapraszam Was do kolejnej szwendaczki. Moi drodzy, gdzie my się znajdujemy? Ano, znajdujemy się na Litwie, a dokładnie jesteśmy w Żmudzkim Parku Narodowym. Jestem wraz z żoną. Znajduję się właściwie tu w budynku obok, ponieważ tam jest informacja turystyczna. Poszła po mapkę, poszła pogadać, co jest w pobliżu. Właściwie mieć taką żonę okazuje się przydatne. Moi drodzy, w ogóle mam przege- znalazłem przegenialną, naprawdę przegenialną opcję na wynajem pokoju. Słuchajcie, mamy pokój w tym domu, ale nie ma właściciela, nie ma nikogo, no bo właściwie jesteśmy poza sezonem i jesteśmy sami. Cała chałupa jest dla nas. Oczywiście nie będziemy szwendać się po całej chałupie, nie? Mamy swój pokój, ale jest salon dla nas, jest kuchnia i tak dalej. Ja po prostu jestem geniuszem znajdywania tanich noclegów. Moja sknerska kieszeń po prostu nie dźwiga przepłacalności. I za wynajem tego pokoju zapłaciliśmy trzydzieści pięć euro za dwie osoby. A tutaj mamy nasze Centrum Informacji Turystycznej. W środku jest myszabelka i już robi przesłuchanie z kobietą, która tu pracuje. Co, gdzie, jak? Gdzie jest? Myszabelko. No, żona się znalazła. Cześć, żona. Do we have a map, tak? No czego to tak biega? Spokojnie.
You say chop, chop, chop.
No, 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 no.
Go, we go.
Keep your, keep your, keep your energy for tomorrow, please, yes?
Waste of time.
Dobra, kochani, dzisiejszy dzień jest dniem wprowadzającym, zerowym, lightowym. Dopiero jutro zaczynamy nasz trekking. Teraz idziemy na wzgórze, gdzie jest ponoć ładna panorama. Ty, co mi przeszkadza vlogować, no?
Don't be mean to żona.
Gubię kontekst. Pani pracująca w biurze turystycznym jest żmudzinką, ponieważ znajdujemy się w rejonie Żmudzinów. O Żmudzinach mówiłem trochę w drugim odcinku ze szwendaczki w parku Mierzei Kurońskiej, także już nie będę się powtarzał z tymi informacjami. No i pani była żmudzinką, powiedziała nam, że cepelin, z cepelinami możemy mieć problem. Każdy chyba słyszał o cepelinach, jest to litewski przysmak, takie pyzy w sumie, na Suwalszczyźnie też je mamy. Natomiast Żmudzini mają inny przysmak, mianowicie jest to gotowany ziemniak z, jaka była nazwa? What was the name? Kastynis? We don't know. Nie wiemy, nie wiemy dokładnie, wiecie co to jest, ale to wyglądało na takie coś twarogowego, nie? Jakiś serek, twaróg i ziemniaki tylko z tym. No więc musimy koniecznie kupić ziemniaki, kuchnię mamy do dyspozycji i dzisiaj na kolację będzie żmudziński posiłek z być może nawet jakimś żmudzińskim browarkiem. Po czemu nie?
Dziś, moi drodzy, nie zapuszczamy się już nigdzie dalej, ponieważ dochodzi już godzina piąta. Litewskie barwy, moi drodzy. <laughs> Całkiem spoko. Tutaj być może jest sauna albo domek na wynajem, wiecie. Co się cieszysz? No dajesz. I'm singing on my vlog. Tatara? And that's all? Chcesz tatara? Co? Kochani, wykorzystujemy pierwsze podrygi wiosenne. Jest naprawdę super pogoda, mamy gdzieś z jedenaście stopni, no i w końcu mamy słońce na tych terenach kuli ziemskiej. No mamy oczywiście pewną niedoskonałość, ponieważ jeszcze nie ma żadnych liści na drzewach, jest zdecydowanie za wcześnie. No tu jest takie miejsce, gdzie można sobie siąść. Jest naprawdę ładna panorama stąd na jeziorka i puścimy tam zwiadowcę. Dobra, moi drodzy, lecimy. Słuchajcie, jest godzina, jest już po osiemnastej i jest naprawdę duża, no czuć chłód. Słońce zachodzi, więc robi się zimno, więc lecimy do naszego przytulnego domku. Teraz uchwyciłem z drona tylko trzy wyspy, ale generalnie wszystkich wysp na tym jeziorze jest siedem. Nazwa tego jeziora Platelia. Zresztą jak miejscowość, w której się zatrzymaliśmy. O proszę. <laughs> No trzeba przyznać, że o ptaki to tutaj dbają. Znowu mamy <laughs> litewskie barwy. Dawaj. Brawo.
Completely. No, you want my bo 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 babok?
Babok, no. Boboku ty. Kochani, to już jest trzeci raz na wyjeździe. Kiedy na co natrafiam? Na Camino. Tak samo jak na Łotwie koło Gaui i tak samo w Szwecji w Skuleskogen Park. Co za patriotyczna wioska. Wszędzie narodowe barwy.
Čau! Tu dzirdi mani?
Ciao, ciao, ciao. Dobra, moi drodzy, mamy to, co chcieliśmy. Kastinys to się nazywa.
Es to dzirdu, jā, bet mēs esam...
To jest jakieś ziołowe, a to jest z czosnkiem. Dobra, działamy już ze żmudzińskim przysmakiem. Moi drodzy, to jest coś takiego jak serek na kanapkę. Nie do końca, ale podobne. Ale podejrzewam, że z chlebem też byłoby to dobre. Ziemniaki gotuje się w całości. Można obrać, ale nie trzeba, tak mówiła ta pani. Ziemniaczka potem przekrajamy na pół. Serek kładziemy na ziemniaka i jemy jak kanapkę. Myszko! Dobra. Wszystko ok, tylko że to spada, ślizga się. Mm. Hmm. Dobre, spoko. Proste, ale dobre. No, testuj. It's good. And?
Mm-hmm. It's like something between butter and...
Yeah. And this like cheese on, on the bread, nie?
Mm, yeah, yeah.
Simple, but very good one.
Mm.
Mm. Wow, wow i wow. Dobra, dzień dobry. Witamy Was we właściwym dniu naszego trekkingu w Parku Żmudzińskim na Litwie. Niestety to, co się dowiedzieliśmy, to większość trasy wokół jeziora to jest taki asfalcik, bo jest to właściwie droga zrobiona dla rowerów. Jest godzina dziesiąta rano, już jest całkiem ciepło. Last one, Divračių takas, nie? Dobra. I oto nasza ścieżka. Maybe will be like this, or will be asphalt non-stop.
No, she say like four kilometers like this, later asphalt.
Uh, and later asphalt. I mamy pierwszą stację, ale to dla purchlaków bujawki. Plac zabaw dla dzieciaków, okej. Jakieś info. I co, można tu iść na dół, się wykąpać? Oczywiście nie będziemy tego robić, bo w ogóle mamy lód. Jak już pewnie zauważyliście, bardzo charakterystyczną rzeczą dla tego miejsca jest ogrom domków dla ptaków. <laughs> Jest ich naprawdę tutaj sporo, ale ten ma nawet zapisany adres. pięć C Wikintas. Nie wiem, co to jest, bo jest to albo po litewsku, albo po żmudzińsku.
Ale numer. Słuchajcie, zastanawiałem się, co to jest, nie? Ale jest też tutaj po angielsku. Nie wiem, ile trzeba wrzucić i gdzie. A może nie trzeba. No nie, nic tu nie działa. A, a nie widzę, żeby się jakieś monety nawet wrzucało. Ale teoretycznie stąd powinien pójść głos, który by nam opowiedział legendę tego jeziora. Tutaj mamy domek dla robaczków. Całkiem sporawy. W sumie to pierwszy raz widzę tak duży. A czy my możemy je zobaczyć? Nie. No dobra, niech sobie tam siedzą. Żmudzki Park jest właściwie stosunkowo młodym parkiem, gdyż ma zaledwie dwadzieścia cztery lata, czyli został utworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. No na szczęście wyłoniło nam się trochę iglaków, gdyż brakuje mi ich, zwłaszcza o takiej porze, kiedy liściaste drzewa niestety są jeszcze suche. Zobaczcie, do czego doszło. Takie bojo do piłki nożnej, a już porośnięte jest drzewami. Aj, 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 karamba, disaster. Dzieciaki grają w piłkę, ale tylko w FIFA. No. Okej, ja też nie byłem jakimś super Nie, nie, nie przepadałem za piłką nożną, jak byłem dzieciak, bez kitu. Ale uwielbiałem być na dworzu. Biegać i psocić to było ok, nie? Niekoniecznie futbol, ale generalnie chodzi mi o aktywność na zewnątrz, nie? Kurde, to wymiera, jesteśmy jakimiś dinozaurami. Nasza droga przy lesie dobiega końca, dochodzimy do asfaltówki. Byliśmy pewni, że może będziemy musieli się przebić na drugą stronę. No ale nie, musimy iść tędy. Kurde, nie chcę nagrywać pod słońce, dlatego będę szedł jak rak całą trasę, Hany. When I'm recording, we have to walk like this. So, it's sun. Nie? No dobrze. Dobra, mamy, niestety kochani, musimy iść taką drogą cztery kilometry. Dobra kochani, idziemy sobie na kawkę. Otwierają za dwadzieścia minut, ale pani nam powiedziała, że możemy przyjść. Honey, no up, up, it's not so high. Biega po górach, robi szlaki w Turcji, a się przewraca o jakąś linkę, no. Dokładnie. Kamino szlak. Rieka. Ale tu grzeje, nie? Żarka. Słuchajcie, nie ma, nie ma zero wiatru. Siedzimy na gołym słońcu. Pięknie grzeje. ósmego marca. Przy okazji najlepszości dla wszystkich niewiast. Ta niewiasta już dostała życzenia, nie? Słuchajcie, mamy jedną z siedmiu wysp. Tutaj tuż koło drogi. No to jest łódź. Ale taka jakaś, nie wiem, no turystyczna. Może właśnie na te wyspy, no nie wiem. Gdybam. No to let's go. Let's go Watch Island. No nie, przejścia nie mamy. Tam mamy naszą wyspę, ale tędy nie pociśniemy. <laughs> Idź ty. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi. Widzę małą wysepkę, na której są dwa drzewa. To wszystko. Let's go.
Tutaj mamy taki cypelek, który wchodzi jakby w jezioro. No i mamy prywatny kemping. Ale tak sobie myśleliśmy, teraz kemping będzie zamknięty, więc sobie jakoś przez niego przejdziemy, nie? No co, chcesz się wracać teraz? Idziemy tędy. Jakoś sobie przejdziemy i tyle, no. Psów nie słychać. O ja. Trochę powrót do przeszłości, kochani. Zobaczcie, jaki design jest tych domków. Ale są, ten jest odmalowany, tamte dwa na końcu. Czyli widocznie jest to cały czas korzystane. No mamy jednak informację, że jest to prywatny teren, ale po Malcie, gdzie za Reckim non-stop przełaziliśmy z prywatnego terenu na kolejny, to chyba nic się nie stanie, jak sobie szybko tutaj czmychniemy. No zdaje się, że mamy ostatni domek. <laughs> To jest dla kadry, jak są kolonie, bez kitu, bo jest tak na uboczu. To zawsze tak jest. No ale skończyła, skończyła nam się ta ścieżka, więc musimy się przebić jakoś przez busz. Co ty tam narzekasz?
I say it's always with you.
Marudzisz.
We walk on some official path or or taka, and but it's too boring for you, so you have to figure out some bushes which we go through, or some box or some.
No.
But you never know where we go. Again.
Miało być krócej, miało być łatwiej, wychodzi jak zawsze. No ale to jest ścieżka i my wrócimy, no to musimy kompletnie się wrócić. Ojejku, jejku, no niestety mamy teren bagienny i jest e, el problemo, no. Okej, siup tam, ale stamtąd gdzie ja siupnę? Już nigdzie nie siupnę. Siup tutaj. Cik, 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 cik. Myszko, myszabelko, chodź! Chodź, hop, hop. You can do it. Chodź, pomogę ci. We have to jump on opposite side.
Mm.
Looks like not possible. Let's try.
Mm.
No.
Mm.
No dobra, no to we have to completely back. We go up on the pole and on the rope.
Uh-huh.
Not rope, but no, cables.
Yeah.
Bagna nas pokonały, nie przejdziemy, ale spoko, tutaj już sobie podejdziemy do góry, tu mamy jakąś w ogóle wiatkę. Chodźmy, pyszczaku. Już bym spał tutaj, jakbym sam chodził. No i dobra, jesteśmy na kogoś prywatnym terytorium i tam jest samochód. Dobra, powiemy, że zgubiliśmy się i że już spadamy. Okej, żegnamy się z naszą asfaltóweczką i odbijamy tutaj. No mamy ostatnią szansę na kawę, mimo tego, że jesteśmy już po dwóch, ale jako weterani kawy, jako zatwardziali kawosze, jako ludzie uzależnieni od kofeiny. You not?
Every addicted say like that.
Yeah, yeah.
Więc myszabelka też jest uzależniona od kofeiny. Co robimy, myszabelko?
We go for coffee, no?
<laughs> We go for coffee. Jak to? Tu jest restauracja? Spoko. No dobra, jest kawa, jest impreza. Słuchajcie, jest dziwna sytuacja. Już wyszliśmy sobie z hotelu, gdzie wypiliśmy kawę, ale tu mamy informację, że jest kafeteria za no, osiemset metrów. Jest strzałka tu. Znaczy się co? Przez busz masz się przebijać, żeby dojść do, do kawiarni? O co kaman? Dobra, my już po kawie, więc nie musimy się tym głowić, ale całkiem ciekawe. Wychodzi na to, że ta kawiarenka się przemieszcza, bo teraz mamy w tą stronę. Nie wiem, o co kaman, <laughs> przedziwne. Mamy po drodze panoramę na jezioro. Okej, informacje o zwierzakach, jakie tu występują standardowo. Tu nawet mamy zejście. Niezbyt może piękne, ale jest. Okej. Mam mieszane uczucia trochę, moi drodzy, jeśli chodzi o nasz szlak, ponieważ no głównie niestety idziemy taką to oto drogą. Fakt, że w lesie i fakt, że samochody tędy nie jeżdżą, ale nie jest to leśna ścieżka, nie widzimy jeziora. Oczywiście, że jest fajnie przejść się na powietrzu po lesie, ale, ale oczekiwałem troszeczkę czegoś innego i dla mnie jest trochę za długo takiego czegoś, nie? Tego betonu. Moi drodzy, cały problem polega na tym, że już jest godzina trzecia, a jeszcze trochę kilometrów mamy do naszego samochodu i nie możemy sobie pozwolić na eksplorację nowych terenów, a raz na jakiś czas gdzieś tu no widzimy jakąś ścieżkę, natomiast pewności nie ma, gdzie ona prowadzi, bo ani na Google'ach jej nie ma, ani na naszej mapie, którą wzięliśmy z biura turystycznego, a nie chcemy sytuacji, że wejdziemy, będziemy iść ileś kilometrów, się okaże, że dojdziemy do bagna lub do gąszczu, przez który nie da się przejść. No i dobra, i postanowiliśmy się po prostu trzymać szlaku wyznaczonego na mapie. Poza tym, moi drodzy, w oryginale jest to szlak rowerowy, nie? Więc to trochę zmienia postać rzeczy na rower. Bajeczna sprawa, fajnie. Moi drodzy, dla ciekawych historii tu znajduje się Muzeum Zimnej Wojny i nasze muzeum mieści się tutaj przy naszym szlaku. My niestety czasu nie mamy, a chęci też za bardzo nie. No bo jakoś tak się wojną nie jaramy, ale dla sympatyków historii jak najbardziej, dlaczego nie?
Kurde, no będę zgredził, będę zgredził, bo za długo już idziemy taką drogą, nie? A tam, kochani, w ogóle już na tą stronę lasu nie można wejść, są oznakowania zakaz wstępu i że jest to rezerwat. Tymczasem jeszcze z dwa kilometry musimy iść. No, come on, en garde, en garde. Ha, ha, hu, hu, hu. Ha, ha, ha. Jak już wam wspominałem, Plateliai to chyba najbardziej patriotyczna wioska na Litwie. W samym wjeździe mamy kontury kraju. Tu, tu się znajdujemy. Idę pokazać wam przedziwne drzewo. Tutaj padło te drzewko. Zasłonili od góry. Eee, żeby się woda tak nie dostawała, tak mówi moja żona, ale już się jej nie pytam, bo się zdenerwowała na mnie. I rozrosło się na boki. Pominąłem na wejściu, tu jest informacja na temat tego miejsca. Zobaczcie, na zdjęciu widać, jak jeszcze środek też stoi. No ciekawa konstrukcja drzewna, nie powiem. <laughs> Teraz też ciekawie wygląda. Skończyliśmy naszą trasę, dotarliśmy już do auta, pękło dwadzieścia siedem i pół kilometra. Było bardzo dobrze. Weźmy pod uwagę, że to pierwsze podrygi wiosny. Mieliśmy cały dzień słońce, mieliśmy ciepło. Jak na ósmego marca było naprawdę spoko. Ale muszę trochę ponarzekać. Nie podobała mi się za bardzo druga część trasy, czyli jak już szliśmy koło tej ulicy. Całe szczęście, no prawie nic tam nie jeździło, więc nie szliśmy w hałasie, więc generalnie okej, ale wiadomo, no wolałbym sobie chodzić szlakami leśnymi, e, wzdłuż jeziora i tak dalej, no ale okej. E, no i druga sprawa, kochani, z racji, że jest to dopiero początek marca, no to drzewa liściaste jeszcze nie mają liści, więc tej zieleni jednak momentami brakowało. Całe szczęście pojawiły się nam świerki i sosny, które uratowały tą sytuację. No i generalnie było ok, no generalnie na plus. Każde wyjście do natury jest na plus. Żegnamy się z wami. Myszabelko, ty też się żegnasz. I do następnego.